Jak wczoraj zapowiadałem, live'y w soboty i w niedzielę o godzinie 21. Wczoraj był gigant, bardzo się cieszę, prawie 4 godziny, ale naprawdę owocnej i sensownej dyskusji. Minęła godzina 21. Witam serdecznie. Siadam po raz drugi w tym tygodniu na to gorące krzesło i czekam na wasze pytania. Oczywiście zapraszam do subskrypcji mojego kanału Czas na Winyl na YouTube. Subskrybujemy oczywiście ten kanał, z którego idzie live. No i tak samo dziś liczę na owocną dyskusję na dzisiejszym live'ie. Wczoraj do samego końca witam, Pani Danuto, witam serdecznie. Wczoraj, tak jak mówię, no, porozmawialiśmy sobie bardzo długo. 15 minut zabrakło do rekordu, ale już naprawdę no, siłą rzeczy zmęczenie dało się we znaki. Wiadomo, to jest jednak 4 godziny, ale bardzo fajnie po prostu się rozmawiało i to było wszystko. Witaj Grzesiu, Persona, cześć ponownie, <laughs> no właśnie. Dobry wieczór Marcin, dobry wieczór wszystkim. Jest Janusz, już was jest 12 osób, bardzo się cieszę. Jest z nami również hejter TEDx, też byłeś wczoraj, witam. No i Marcin, cześć wszystkim, witam serdecznie. No mówię, wczoraj zrobiliśmy sobie giganta, ale mówię, całkiem po prostu bardzo fajna taka dyskusja się z tego narodziła. No i tak myślałem, że koncert, znaczy Boże, koncert live po prostu nie będzie miał końca, bo i naprawdę ciekawe tematy i można by to było ciągnąć nie wiadomo ile. Jest Artur, cześć. Także bardzo fajnie i dziękuję, że 81 osób było wczoraj do końca live'a. Kiedy powiedziałem, że powoli kończymy, to od razu wiadomo, że wszystkie słupki skoczyły. Moi drodzy, na sam początek przypomnę, bo to już jutro poniedziałek, w poniedziałki na moim kanale seria techniczna, we wtorek legendarni muzycy, środa nowości płytowe, czwartek seria dla początkujących, piątek Zapomniane zespoły, sobota, niedziela, live od godziny 21. Wczoraj był długi, to jest prawda i to był mniej więcej czasowo podobnie jak w Sylwestra. W Sylwestra też trwał 4 godziny, bo tak było to wszystko zaplanowane. I mamy pierwsze pytanie od Marcina. Lubisz album Świnie formacji Morawski, Waglewski, Nowicki, Hołdys? Wiesz co, miałem tą płytę za dzieciaka. Oczywiście w First Pressie wydał to Polton i tak się <clears throat> złożyło, że w trakcie moich wielokrotnych przeprowadzek ta płyta gdzieś przepadła, więc generalnie szukam jej. Natomiast bardzo lubię, bardzo lubię. I tutaj troszeczkę historii, jak to zwykle u mnie. Otóż płyta Świnie powstała podczas sesji nagraniowej wyklarował się skład, a sesję płyty I Ching. Świetni muzycy, no i kawał dobrego rasowego grania, co by nie mówić, ale chcę powiedzieć o czymś innym też, ponieważ grupa Turbo troszeczkę narobiła zamieszania, że premiera nowego lutego. Słuchajcie, nigdzie nie można tego kupić i nigdzie nie można tego odsłuchać. Okazało się, że opublikowali tylko singiel, a płyta po prostu będzie za jakiś czas. W tym momencie panowie z Turbo są w trasie koncertowej, która promuje płytę Blizny, 12. album grupy Turbo i powiem szczerze, że od tego utworu, który promuje nową płytę grupy Turbo, uzależniłem się, można powiedzieć. Będzie to naprawdę coś mocnego, jak przystało na legendę polskiego heavy metalu. Dobrze. Co tutaj mamy? Co tutaj mamy? Już jest bardzo dużo pytań, więc muszę się tutaj cofnąć i spróbuję na nie odpowiedzieć. Co sądzisz o albumach świątecznych? No dla mnie to są albumy takie okazjonalne raczej, no wiadomo, nawet New Kids on the Block, ja mam winyl, gdzie jest właśnie Christmas album, jednego Presleya miałem też album świąteczny, Boney M. Średnio do tego podchodzę. No to są płyty okoliczności bardzo specyficzne.
Dobrze. Tę płytę świn mam ja w Polsce. Wyślę ci któregoś dnia. A co, Janusz, masz dubla? Masz dubla? Aha, wiesz co, taka ciekawostka, nie wiem, czy to z tobą rozmawiałem, ale pamiętam, że miała być jeszcze jedna dostawa z Polski, kurczę, i żałuję, bo tam płyty, które notabene kupiłem i zapomniałem wziąć z Polski, a w tej chwili, jak się okazuje, nie jestem w stanie ich odzyskać. Tam było Country Family 11 ton z tą ciężarówką, był Jacek Skubikowski, Wyspa Dzikich i druga płyta z kolendami Ireny Sandr, Witaj Gwiazdko Złota. No te płyty przepadły, tego nie zobaczycie niestety, bo po prostu te płyty straciłem. Dobrze, to dzięki za świnie, Janusz. Tutaj się już deklaruje jeden z moich widzów, że ma prawdopodobnie dubla i jest Danusia. Wczoraj było trochę więcej kobietek, bo zgolił pan te wąsy. <laughs> Teraz wygląda pan 20 lat młodziej. Bardzo dziękuję. I słuchajcie, jeżeli można, <clears throat> nie panujmy sobie, bo raczej nie panuję i nie paniuję swoim widzom i widzkom. Jesteśmy na ty, skoro jesteście na moim kanale, to traktuję po prostu wszystkich tak samo. Żeby po prostu nie było tej takiej po prostu bariery, że mówi do was po prostu, jak to się mówi, nie wiadomo kto. Chcę, żeby była też po prostu luźna atmosfera na tych live'ach. Bardzo dziękuję. Marcin, też lubię i I Ching tak samo. Do I Chinga, powiem ci szczerze, długo się przekonywałem, ale jest to naprawdę świetna płyta. Kogo my tutaj mamy kolejnego? Batuszka też wczoraj byłeś, byłaś. Dobry wieczór. Tutaj mamy hejter.